CERN to jest Międzynarodowa Organizacja Badań Jądrowych, która założona została w 1954 roku przez 12 państw. Polska również należy do tej organizacji i jest pełnoprawnym członkiem tej organizacji od 1991 roku. Tak naprawdę znajdujemy się w Instytucie Fizyki Jądrowej Polskiej Akademii Nauk w Krakowie, a to, co widzicie za mną, to jest plakat przedstawiający Wielki Zderzacz Hadronów w CERN-ie. Wielki Zderzacz Hadronów jest największym zderzaczem cząstek zbudowanym kiedykolwiek na Ziemi. W Wielkim Zderzaczu Hadronów zderzamy protony, ale możemy również zderzać protony z jądrami i jądra atomowe, aż do ciężkich jąder ołowiu. W wyniku tych zderzeń produkowane są nowe cząstki, które mierzymy w detektorach zbudowanych przy Wielkim Zderzaczu Hadronów. Na Wielkim Zderzaczu Hadronów umieszczone są 4 takie detektory, między innymi detektor ALICE, w którym biorę udział. Detektory te budowane są również tutaj, w Instytucie Fizyki Jądrowej.
Cały system informatyczny, który jest na przykład przy eksperymencie ALICE eksploatowany, składa się zarówno z części hardware'owej, sprzętowej, oprogramowanie sprzętowe typu systemy analogowe czy systemy cyfrowe typu FPGA, a dopiero następnie wchodzi część taka typowo programistyczna, służąca do analizy, do symulacji, do zapisywania danych, do udostępniania użytkownikom. I oczywiście ten software może być rozwijany i jest rozwijany, notabene przez naszych studentów także.
W CERN-ie prowadzimy eksperymenty, które mają na celu poznanie natury wszechświata. Głównie skupiamy się na fizyce cząstek, fizyce jądrowej, badamy antymaterię, promieniowanie kosmiczne. Generalnie zadajemy sobie pytanie, z jakich najmniejszych składników zbudowany jest świat, nasz świat i wszechświat.
Rola informatyków polskich jest i informatyków w ogóle jest nie do przecenienia. Istnieją bardzo wyspecjalizowane techniki zarówno optymalizacji oprogramowania symulacyjnego na nowoczesne architektury komputerowe, które bardzo silnie się przecież rozwijają i które wymagają specyficznych, dopiero rozwijanych podejść, jak również cała gama różnych rozwiązań z zakresu sztucznej inteligencji czy analizy dużych zbiorów danych, tak zwanych big data. Także to są rzeczy bardzo, bardzo ważne.
Polacy odgrywają ważną rolę w tych badaniach, z tego względu, że od dłuższego czasu pracujemy w CERN-ie i zajmujemy się fizyką jądrową, fizyką cząstek. Bierzemy aktywny udział w wielu eksperymentach cernowych, od najniższych energii aż do tych największych energii, które zbudowane są przy Wielkim Zderzaczu Hadronów LHC. I tutaj naszą rolą jest opracowywanie propozali tych eksperymentów i również budowanie detektorów i software'u do tego, żeby te dane, które zbieramy z eksperymentów, przetworzyć. Te eksperymenty zbierają bardzo duże ilości danych, rzędu terabajtów na sekundę i po to, aby zanalizować te dane, potrzebujemy współpracy z inżynierami, informatykami. Potrzebujemy również wielkich klastrów obliczeniowych po to, aby przeprocesować te dane, żebyśmy mogli badać fizykę, która w tych danych jest zawarta.
Badania prowadzone w CERN-ie, badania, które wymagają ogromnych mocy obliczeniowych i ogromnych powierzchni dyskowych, oczywiście nie są możliwe do prowadzenia bez wsparcia ze strony takich ośrodków jak Cyfronet. Ja muszę powiedzieć, że my mamy bardzo dobre możliwości współpracy z Cyfronetem, polegające choćby na tym, że Cyfronet udostępnia na wyłączność fragment swojej infrastruktury i ta infrastruktura jest używana przez naszych magistrantów i doktorantów do rozwoju oprogramowania tutaj lokalnie, do weryfikacji, do optymalizacji. Dopiero wtedy, kiedy jest poprawna pod względem merytorycznym, jest przedstawiona do akceptacji ludziom w CERN-ie. I z kolei tam jest weryfikowana na tamtym sprzęcie i jeżeli przechodzi te testy, to wtedy jest włączona do kodu produkcyjnego.